Boże, znów położyłeś swoje buty na moim łożu. Bardziej obchodzi cię twoja pościel niż to, że musiałem na ciebie czekać. Nie. Wszystko, co dotyczy ciebie, jest dla mnie ważne. Przepraszam, że musiałeś na mnie czekać. Ciągle jesteś zapracowany. Ja również mam swoje zajęcia. Gdy jesteś cesarzem, ja jestem cesarzową. Zarządzasz polityką stanu, ale harem również rządzi się własnymi prawami. Ciągle muszę rozwiązywać konflikty pomiędzy królowymi. To dlatego, że jestem twoją ulubienicą. O co chodzi? Dlaczego się śmiejesz? Spójrz na siebie. Byłaś taka mała, gdy się spotkaliśmy. Wydoroślałaś. Jesteś uszczypliwy, ale jesteś też cesarzem. Więc nie mogę nawet ci nic powiedzieć, ale ja chcę coś powiedzieć. Co? Gatti. Jesteś jedyną osobą, która może się tak do mnie zwracać. Jesteś mą